W poprzednim filmiku omówiliśmy słowo hartstikke, które oznacza strasznie. Ale mamy jednak jeszcze jedno słowo, które oznacza strasznie, mianowicie erg. Na przykład, jeśli ktoś mi pyta, jak minęły Twoje wakacje, hoe was je vakantie? I chciałbym na to odpowiadać, że było strasznie fajnie. No to mówię, het was erg leuk. Albo het was erg leuk, dank je. No więc można używać erg jako strasznie. Można też powiedzieć het was hartstikke leuk. No ale też można powiedzieć het was erg leuk. Ik ben erg moe, jestem strasznie zmęczona. Albo ik ben hartstikke moe. Więc te słówka mają takie same znaczenie. Ik ben erg moe również znaczy, że jestem strasznie zmęczona. Albo dat vind ik erg jammer. Uważam, że to strasznie szkoda. Ale erg również używamy w przypadku, kiedy coś jest strasznie. Na przykład sytuacja jakaś. Wat erg, jak strasznie, okropne. Albo stało się coś złego, strasznego. Er is iets ergs gebeurd. Również używamy tu erg. Dlaczego tu się nagle pojawiło S? Omówimy w następnym filmiku. Ik vind het heel erg voor je. Bardzo mi ciebie żal. Więc oba słowa hartstikke, erg oznaczają strasznie i używamy tych słów jako bardzo, tylko mocniej, ale słowo erg również używamy w przypadku, jeśli jakaś sytuacja na przykład jest straszna, jeśli coś jest straszne.